Siemno ziomeczki, z tej strony Drechni i dzisiaj witam was w part 2 odcinka z parkurem. Dzisiaj ze mną jest Xedi, przywitaj się.
No, jestem tu, bo
No i jeżeli chcecie więcej takich odcinków na przykład, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zaczynamy. A w ogóle,
ja już... Mi już jeden skok został do przejść.
słuchaj. Brawo! Słuchajcie widzowie.
Nie no, żartuję, nie. <laughs>
Słuchajcie widzowie, w ogóle to dzisiaj będzie jeszcze odcinek z Fall Guysa oraz może z Find the Button, nie wiem.
To sobie...
Ale mam plan na 50 subskrypcji zrobić Find Special, więc no po prostu polecajcie ten kanał i to zobaczycie, o jak specjalnie chodzi.
Twarzą? Twarzą?
Nie, nie, nie. Z twarzą to twarz wam pokażę na 5000, czyli nigdy dosłownie. Nigdy się nie uda, niestety.
Nie no, weź na 100.
Nie, za szybko zobaczą moją twarz.
Albo na 50, albo na 50.
Nie, nie, nie. Na 20.
Albo na 33, albo na 30.
Na 20.
Albo na 33.
Na 20.
Co zrobiłeś?
No, ja już jestem na siódmym.
Ej, pamiętasz? Pamiętasz śląski?
<laughs> Tak. Pamiętam śląski język.
Jak chcecie, to możemy w kolejnym odcinku z albo Find the Button, albo z tego parkura. Możemy mieć przez cały odcinek Minecraft po śląsku.
Minecraft po śląsku.
Na 20 łapek w górę.
Śląski, śląski, czyli nigdy dosłownie.
Dobra, na 3 łapki w górę.
Ej, dobra, na 5, na 5. Na 5 łapek w górę.
Dobra.
Ej, właśnie na coś padłem. Że słuchaj, jak youtuberzy mówią, że słuchajcie, jak zostawicie tyle łapek w górę, to od razu zabieram się nad wrzucaniem kolejnego filmiku, co nie? Co nie? To słuchaj, oni po prostu od razu potem przygotowują kolejny filmik i po prostu jak oni wbiją te łapki w górę, to oni po prostu go wrzucają, a filmik już mają nagrany.
No, no.
Ale big brain.
To z twarzą możesz robić filmiki już, bo 3 lajki może wpadnie na twój kanał.
Jak dacie mi...
Dobra. Jak dacie 3 łapki w górę, to on zrobi filmik z twarzą.
Słuchajcie. Nie, jak wbijecie 50 łapek w górę pod tym filmiem, pokazuję twarz. A za to a jeżeli dacie...
Wiesz, że nie dadzą rady.
A wiem właśnie, a na 5000 subów też pokazuję twarz, albo nie. Na 100 łapek w górę.
Na 10 łapek.
Na 100 łapek w górę. Pokazuję twarz.
Jak chcecie, to możecie zadawać w komentarzu pytania do Q&A, bo może się niedługo pojawi.
Oni nie dadzą rady. Może na 50. I słuchajcie, miałem w planach robić daily, czyli codziennie, ale niestety przecież za niedługo szkoła, bo dokładnie 1 września, więc niestety nie dam rady.
A jest 8 lipca.
<laughs> No, ale słuchajcie.
Za niedługo szkoła, bo 1 września, tymczasem jest 8 lipca.
Ale słuchajcie, będzie bardzo fajny filmik 30 września, dlatego, bo to będzie filmik urodzinowy. Dokładnie.
Drechni, może, wiesz, że ta ósma klasa jest bardzo trudna?
Ósma, no wiem.
Nie no, żartuję, nie jest. Nie no, żartuję. Dobra, to na ile łapek w górę w końcu będzie ten Q&A?
Chyba na ile subów?
Na 5 łapek w górę, na 5 łapek w górę.
Na 50 subów będzie Q&A. A słuchajcie, jeżeli
Dobra, na 30, na 20, chciałem powiedzieć na 20, jak ty masz 30.
cicho. Teraz
Na 35 subów. Na 35 subów i 5 łapek w górę pod tym filmikiem będzie Q&A.
cicho, nie. Nie, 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 słuchajcie go, bo ja teraz coś mówię, a on mi przerywa. Bo ja coś mówię, a on mi przerywa oczywiście. Słuchajcie. W opisie będziecie mieli kanał do Xedi'ego, możecie wpadać. Nagrał dwa filmiki, niestety ani jednego ze mną.
Ja zrozumiałem, jakbyś powiedział, dobra, a tak w ogóle przecież na moim kanale nie mamy żadnych wspólnych filmików.
Właśnie to chciałem właśnie powiedzieć, ale ty jak zwykle mi przerywasz. Że Xedi niestety jeszcze na swoim kanale nie ma <gasps> żadnego filmiku ze mną, a to ja jestem jego najlepszym przyjacielem. Nie!
Bo tylko ty chcesz, bo chcesz tylko...
Co?
Bo co? Bo co?
Bo tylko ty bo chcesz tylko na twój kanał nagrywać. <laughs> Nigdy na mój.
Nieprawda. Wcale to nie tak, że jeszcze dzisiaj mówiłeś, a może nagramy na mój kanał, a ja takie, nie, nie na twój, nagrywamy taki filmik na mój, a nie na twój.
Tylko ty chcesz nagrywać filmik na twój, żeby przegonić Michaela i Radka.
Nie, Michaela już dawno przegoniłem. A, no już dawno, chłopie, on ma aż 10 subów.
Przegoniłeś?
Słuchajcie, widzowie.
Aha.
<laughs> Słuchajcie, widzowie, on...
Sprawdzam!
<laughs> Sprawdzam, dziękuję ci za tą informację, Drenchi.
Nie, Rabek ma 79.
Ale ja o 10 mniej, nie no, żartuję. Słuchajcie.
Rabek ma...
Ogólnie, widzowie, to
Za niedługo.
jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to Michael oraz Rabek to są, można powiedzieć, zdrajcy, ponieważ ja oraz Xedi Xedi, a nie Xendi. Ja oraz Xedi.
Przed nim.
Ej, ja cały czas na ciebie tak mówiłem. Zamiast tak. Ja cały czas do ciebie mówiłem Xendim zamiast Xedim.
Ale zrozumiałem, że mówisz cały czas do mnie trzem.
Słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, Michael oraz Rabek to są tak zwani zdrajcy, ponieważ ja oraz Xedi mamy swoją taką ekipkę, ale i oni byli kiedyś na tej ekipie, ale stworzyli swoją i jakby opuścili tą, tylko dlatego, bo mają swoją. Jakby widzisz level mój? <gasps> Bra! Ej, ja myślałem, że ty cały czas jesteś na drugim, a ty już na czwartym jesteś.
Za chwilę będę na 10.
A ja myślałem, że ty...
Bo wiesz, że ty przegapiłeś tu portal, gdzie przeteleportowujesz z 4 na 30?
Ja cały czas myślałem, że ty jesteś na tym, na drugim.
Nie no, żartuję, nie.
Nie! Widzowie, zamordujcie mnie, proszę was.
Co ty zrobiłeś?
Więc. To co, widzowie? 15 level i kończymy?
Zginąłbym.
15 level i kończymy odcinek, żeby nie był za długi. Nie wiem, ile trwa.
Nie, jak ja będę miał 10. poziom, to kończymy, okej? Jak ja będę miał 10. poziom, to kończymy.
Czyli nigdy? Czyli dosłownie nigdy?
No. <laughs> To by dopiero nie wpuścili.
Ale przecież...
Ej, czemu ci nie wpuszczają w ogóle tych filmików?
Ale nie będziemy, chłopie, przecież to. Wtedy nie będziemy mogli wrzucić filmiku, bo będzie za długi. Bo widzowie, nie wiem czemu, ale jak ja chcę wrzucić filmik na przykład, który jest, nie wiem, chyba minimalnie 16-minutowy, to minimalnie 16-minutowy filmik mi się nie udaje to wrzucić, bo pisze mi, że jest za długi, więc jakby, no.
A... Nie, byłem już na początku.
Jak ty umarłeś od lawy na czwartym?
Znaczy...
Na czwartym da się...
To jest Nether.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Geniuszu, to jest Nether, geniuszu, to jest Nether.
Dobra.
To w końcu na ile lajków Q&A?
0.
Na jeden like?
Nie, na 0, na 0.
Dobra, czyli już możemy nagrywać Q&A.
Nie, na... Ale ja powiedziałem, że na 0, dlatego, bo na 0 łapek w górę, ale na 50 subów. Q&A to będzie specjal.
Wiesz, że te 50 subów nigdy się nie wydarzy.
Chłopie, to jest specjal.
Te 50 subów się nigdy nie wydarzy.
Jak znowu dostanę, jak znowu będzie raid od pewnej osoby, jak znowu będzie raid, nie wiem, jak to by było możliwe, żeby był raid, ale może.
Jaki rajd?
Chłopie, myślisz, że jak niby zdobyłem 30 subów przez raid? No to jeżeli będzie raid kolejny, to będzie. Czemu ty wyszłeś z serwa?
Wykorzystywałem buga gry.
Ha, żeby się nie palić, dobra, rozumiem.
O kurde.
Nie możesz po prostu...
Dobra, nie. Dobra, się jeszcze palę.
Nie możesz po prostu umrzeć.
Nie, bo jestem już na samej górze.
No i co z tego?
Myślałem, że powiesz, że nie mogę po prostu wpisać jakieś tam komendy, żeby po prostu nie zginąć.
O, dobra.
Daj nam instant health'a, okej?
Po tym filmiku.
Daj nam instant health'a.
Słuchajcie. Dokładnie tym akcentem 15 level kończymy filmik. On ma 5 level, ja 15. No to co? Kończymy! Pa, pa!